Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Idę teraz do chińskiej makaroniarni, czyli do restauracyjki, która specjalizuje się w makaronach. No i pokażemy coś od środka, co tam mają i tak dalej. Tak wygląda menu. Ceny około 16, 18, 15, 13 RMB, czyli gdzieś tak powiedzmy od 7 do 10 zł za michę. Ktoś mnie znowu woła na WeChacie. To jest taki komunikator, zrobimy kiedyś o tym osobny tego. Ten dźwięk, który słyszeliście, to jest WeChat, czyli po chińsku Weixin, komunikator coś jak Skype. Zrobię o tym osobny odcinek, bo potrzeba. Tak wygląda nasza makaroniarnia od wewnątrz. Parasolki chińskie, tradycja miesza się z nowoczesnością. Nasze makarony są tu przygotowywane. To jest papryka, po chińsku ladziao. Czerwone, ostre. Te maski to bodajże są z opery, chyba syczuańskiej nawet. Tu siedzi szef. Tutaj stoliki w drewnie, dosyć ładnie to wszystko zrobione. No zaraz dostaniemy nasze dania, no i zobaczymy, jak to w smaku wam powiem. To po chińsku jest jiaojiao xiao mian, czyli coś na bazie wieprzowiny, makaron. A to jest mój, który zamówiłem, to jest mala xiao mian, czyli bardzo ostry, odrętwiająco ostry.
这个是麻辣小面。
Mamy do tego piwko, mamy do tego papieroski, żeby ostudzić, także no zaczynamy, zobaczymy, co z tego wyniknie. No zjedzone, co wam mogę powiedzieć, no smaku wam przez internet nie wyślę. No było dosyć ostre, ale ja takie sobie zamówiłem. To jest zresztą tutaj restauracja z Chongqing, reprezentuje Chongqing, czyli prowincję Sichuan, a syczuańskie zawsze w Chinach ostre. No i było tak jak chciałem, ja jeszcze chciałem dodatkowo, nawet dla mnie było za mało lekko ostre, ale do przyjęcia. No czyli to tyle chyba w tym odcinku. Polecam wszystkim, kto lubi ostre jedzenie, chongqingski makaron po chongqińsku, czy tam po syczuańsku, czy po hunańsku też będzie ostry. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Cześć.